Cześć. Na warsztat kolejny zabytek polskiej myśli technicznej, polskiej elektroniki. Amator 2 stereo. W stanie dość, jak widać, takim zmęczonym życiem. Dość brudny z zewnątrz. Jak widzicie, tutaj naklejka z transformatora odczepiła się i wpadła na skalę. Pierwsze, co od razu widać, to brak nóżek, także one są chyba wyrwane. Tak widzę. Także coś będzie, jeżeli uruchomimy odbiornik, to na pewno coś trzeba będzie jakieś nóżeczki tutaj zastosować. Nie było jeszcze amatora na kanale. Kiedyś tam przestrajałem je, także sobie przypomnę. Potestujemy go troszeczkę, pouczymy się czegoś nowego. Sprawdzam, skala, jak widzicie, się przesuwa, ale dość słabo coś to idzie. Nie wiem, czy nie przeskakuje na rolce. Przełączniki. Tu jest jakiś problem z tym przełącznikiem, on jest zablokowany od K2, także to już będziemy musieli naprawić. Suwaki działają, ciekawe w jakim stanie potencjometry. Z doświadczenia wiem, że te potencjometry suwakowe, one niestety dość szybko ulegały wytarciu ścieżki oporowe, także obawiam się, że będą one niestety zużyte, ale to wyjdzie w praniu, zobaczymy sobie. Odbiornik w sumie dopiero otwarty, wyjęty z pudełka, trafia na warsztat. Także zaraz sobie może go uruchomię i zobaczymy, przetestujemy na szybko, w jakim jest stanie, co działa, co jest niesprawne, co trzeba będzie, czemu będzie się trzeba przyjrzeć zaraz przy rozbieraniu i przy czyszczeniu, żeby od razu wyeliminować wszelkie, jak najwięcej usterek na etapie rozbierania i czyszczenia, żeby jak najmniej potem po prostu rozkładać odbiornik niepotrzebnie. Chociaż tu nie ma już, tutaj coś się rusza też. Tutaj nie ma budowy modułowej jak Radmor, także wszystko jest na jednej płycie. Odbiornik będzie przestrojony, trafia na przegląd, na przestrojenie, na wymianę zużytych i zniszczonych elementów, czyli doprowadzić go mam do stanu używalności. Dobra, nie przedłużając, może otworzę go i sprawdzimy, jak działa po podłączeniu zasilania. No i mamy już środeczek naszego odbiornika.
O, dość grubo tutaj jest, jak to się mówi. Zanieczyszczony, no ale to normalne po tylu latach, jak gdzieś stał. Ciekawi mnie tylko to, wszystko tu jest zalane, zobaczcie, dość grubą warstwą wosku. Ja nie wiem, czy to jest fabrycznie tak robione, czy ktoś tutaj już coś działał, bo to wszystko jest ulepione wręcz, płynie wszystko w dość grubej warstwie, o widzicie, wosku. Tu jest coś z podświetleniem skali. Coś jest urwane, także będziemy musieli się temu przyjrzeć, żeby to umocować na nowo. Skala działa, przesuwa się. Jakichś braków nie widzę. Kondensatory wszystko stare, także tutaj nikt chyba nie grzebał. Nie wiem, czy jest przestrojona głowica, zaraz sobie to sprawdzimy. Na pewno nie ma wosku w rdzeniach, ale nie wiem, czy były w amatorze. Tego nie wiem, bo nie pamiętam. Nie robiłem dużo tych sprzętów, także nie gwarantuję, że powinien być wosk. Płyta wygląda na jakieś ślady, widzę, nosi tutaj. Zobaczmy sobie. Układy GML, czyli końcówki hybrydowe, noszą ślady przelutowań, więc były chyba wymieniane. Tutaj brak już jednego pola lutowniczego, tu również. Więc były wymieniane chyba. Mam nadzieję, że są sprawne. Także jest co robić, jest co sprawdzać. No tutaj też jakieś ślady lutowania. No widać, że coś tu się działo. Wszędzie tam, gdzie jest kalafonia, są to raczej ślady ingerencji. Tutaj dołożone po 100 nano. Ciekawe, czy fabrycznie, czy ktoś tutaj coś działał. Nie wiem jeszcze na jakiej części schematu to jest. No nic, spróbujmy sobie uruchomić. Zobaczymy, w jakim stanie technicznym mamy sprzęt. Amator uruchomiony. Od razu co rzuca się na uszy, to jak podgłoszę, słyszycie? Straszne buczenie. Straszne buczenie na wyjściu. Także mam nadzieję, że to tylko elektrolity do wymiany będą i się to poprawi. Zobaczmy sobie teraz. Na generatorze mamy 108 MHz i o dziwo wskaźnik sygnału idzie nam na maksa. O dziwo przestrojony jest, ale arch, jeżeli wcisnę arch, odstraja nam zupełnie, zupełnie tracimy stację.
Zupełnie nam odstraja stację. Na szybko sobie zróbmy, kiedy nam zgaśnie dioda stereo. Przyciszmy sobie. Minus 80. Dioda stereo gaśnie przy minus 86 dBm. Teraz 87,5. Jedziemy sobie na dół stacji, na dół skali. Jesteśmy na dole skali. Arch na dole również nam odstraja. Także jest przestrojony, ale coś z archem jest nie tak. Odstraja nam stację. Zobaczmy sobie na dole 80, minus 89 dBm. O, minus 88 dBm i gaśnie nam dioda stereo. Także czułość dość, dość fajna. Tylko że coś nam ten arch nieszczęsny nie działa. Także wiemy już, czym trzeba będzie się zająć. Sprawdźmy, czy coś odbierzemy.
Brojeni w pistolety, zwykłe i maszynowe oraz granaty. Abyśmy go przeanalizowali.
I arch odstraja stację. Straszne buczenie. Straszne buczenie mamy, więc coś trzeba będzie wyeliminować. Podejrzewam, że to tylko elektrolity. I wymiana elektrolitów upora się z tym problemem buczenia w głośnikach. No cóż, biorę się za czyszczenie płyty. Rozbierzemy sobie głowicę, zobaczymy, co tam w środeczku jest. Ale najpierw czyszczenie, wymiana elektrolitów i działamy dalej. Amator już delikatnie rozebrany. W takiej postaci powędruje do mycia. Tu już mamy przełączniczki, zdjęty panel przedni, dość brudny, do przepolerowania szybka. Łamany był jeden mocowanie panela przedniego, dlatego się on ruszał. Coś tutaj też jest z płytką podświetlania, musi ona chyba wejść pod te, jak dobrze widzę, pod te blaszki, także będzie to ładniej podświetlało, jak uda mi się to wprowadzić tam. No i co? Idzie do myjki, do mycia i następnie zajmiemy się sprawdzeniem stanu kondensatorów, zasilania, po to, aby wyeliminować buczenie Przydźwięk tak zwany sieciowy na wyjściu głośnikowym. Także odbiornik idzie do wanny. Amator już po serwisie, wymyty, zregenerowany, zestrojony. Panel, jak widzicie, teraz stabilny. Była urwana jedno mocowanie, skleiłem je. Podprostowałem delikatnie potencjometr od balansu, bo był skrzywiony. Więcej nie prostuję, boję się, żeby nie pękł. Przełączniki teraz się nie blokują, wszystkie działają poprawnie. Dobra. Podświetlanie wskaźnika sygnału wymienione. Podświetlanie skali było zamontowane w sumie bardzo dobrej jakości żarówki. Nie tyle jakości, co świeże, także zostały. Jak słyszycie, coś tam już amator gra. Zobaczmy sobie, co tam w środku. <clears throat> Środek wygląda następująco. Umyty został, cała płyta została umyta. Tak jak zawsze to robię. Jednak, tak zobaczcie, to co pokazywałem wcześniej, tu jest po prostu ogrom wosku. To wszystko jest utopione w wosku i tego nie szło doczyścić, także zostawiłem to tak jak jest. Nie walczyłem z tym. Wymienione wszystkie elektrolity. Jedynie w zasilaniu pozostały. Te elektrolity tutaj przy końcówkach mocy wymienione. Przy przedwzmacniaczu, czy tam przy, no tak, przy scalaku sterującym końcówkami mocy również wymienione. W układzie pośredniej częstotliwości również. Układ zestrojony. Także zaraz sobie zrobimy jakieś podstawowe testy. Szybka, przepolerowana. Jak widzicie, teraz się szkli, czyściutka. No i tyle. Zaraz zrobimy sobie podstawowe testy szybciutko. Zamkniemy obudowę i skręcimy na gotowo amatora. Sprawdźmy sobie zestrojenie heterodyny. Ja może delikatnie obrócę, żeby było lepiej. Jesteśmy na górze, sygnał maksymalny. O, jesteśmy na górze, sygnał maksymalny. Jak widzicie na generatorze 108 MHz. Mamy dźwięk, mamy sygnał. Sprawdźmy sobie, kiedy zgasi nam dioda stereo, więc przyciszę i jedziemy. Minus 80 dB, minus 85. Aha, ale tutaj mamy, jak słyszycie, przebija się stacja przez sygnał z generatora. Przebija się stacja przez sygnał z generatora, więc ja pociągnę 108,2. Ok. Minus 85, minus 86, minus 87.
Minus 89 dB na górze czułość. Dobra, jedźmy sobie teraz na dół. 87,5. Nawet na przewodzie z generatora łapie nam stację, jak widzicie. Troszkę to zajmuje przejechanie w dół. Tu gdzieś mamy początek, 87,5. Arch oczywiście wyciśnięty, dobra. Minus 85. Minus 88 już nam przerywa. Minus 89, więc równiutko jest. Jak widzicie, 87,5 MHz, początek skali. To mamy ok. Teraz sprawdźmy sobie zniekształcenia nieliniowe, zestrojenie stereodekodera tak na szybko. Zróbmy sobie stereodekoder, sprawdźmy. Podkręcamy amplitudę, jak widzicie ładnie potencjometr idzie równo. Mamy 9 V, więc moc maksymalną. Szybciutko, żeby nie zagrzać tych GML-ów. Lewy, prawy, przeciwfaza, prawy, lewy i oba. Bardzo ładnie wyszło zestrojenie. Jest to ten sam stereodekoder co w naszym Radmorze. Jedynie czym się różni, to tym, że mamy filtry pasmowe. Przepraszam, tu są filtry pasmowe, mamy pojedyncze, czyli wycinające tylko składową pilota 19 kHz, a już kolejną harmoniczną 38 kHz już nam nie wycinają i widać to niestety w zniekształceniach i na sinusoidzie, że lekkie zafalowanie od częstotliwości pilota jest widoczne i to wpływa również na zniekształcenia. Ale generalnie separacja jest ok. Sprawdźmy sobie zniekształcenia nieliniowe. Jak widzicie, amplituda 9 V, maksymalna moc, stereo i OK. I zmierzmy sobie zniekształcenia. Niech nam się zakończy pomiar. Ja skręcę szybko potencjometr do głośności, odetnę moc, bo te GML-ki się nam gotują. OK. Jak widzicie, w trybie stereo 0,72 kanał lewy, 0,69 kanał prawy, THD plus szum poniżej 1% i stosunek sygnał-szum 42%, całkiem nieźle. Jak na amatora. Specyfikacja podaje, że <clears throat> zniekształcenia w trybie stereo dla pełnej mocy wynosić mogą nawet 3%. My zeszliśmy poniżej 1%, także uważam, że jest poprawnie zestrojony. Sprawdźmy sobie jeszcze czułość stereo, tak jak to sprawdzałem <clears throat> w Radmorze. Z tym, że dla amatora specyfikacja definiuje, że czułość stereo, czułość użytkowa stereo to jest na Napięcie z generatora, przy którym w trybie stereo mamy stosunek sygnał-szum 26 dB. Więc włączmy sobie pomiar. Jakąś tam moc dajmy sobie. Ok, jesteśmy na mocy maksymalnej. Prawie, żeby nie ugotować. Może dajmy już tą moc maksymalną. Dobra, moc maksymalna i skręcam minus 80, minus 75 dBm, minus 80 dBm, minus 85 dBm, mamy jeszcze 30 dB SNR, minus 86, minus 87, minus 88, minus 87 dBm to mamy SNR 28 około, czyli minus 87 dBm. Oj, schowałem sobie pod podkładkę. Minus 87 dBm to jesteśmy tu. Nasza czułość użytkowa 10 mikrowoltów, także no dużo lepsza czułość, albo porównywalna przynajmniej z Radmorem. Także nie powinno być problemu z odbiorem. Może sprawdźmy sobie jeszcze na szybko na antenie zewnętrznej, jak działa odbiornik, jak odbiera stację i jak działa ten nieszczęsny arch w tym amatorze, w którym są podobno problemy. Ok, może szybciutko zmienię kadr. Sprawdźmy sobie, jak to działa. Tutaj się odbija coś. O, mamy prawie maksymalny sygnał, a stacja słowacka, jak słyszycie. Stacja słowacka odległa o ponad 250 km ode mnie, ale to nic. Tak parę stacji przelecimy sobie, żeby to było coś widać. O, wskaźnik sygnału. Antena zewnętrzna, bardzo czuła, głowica.
Zdjęcie rachunku z butik z jedzonkiem nad Bałtykiem.
Sprawdźmy sobie ten arch.
Ryby w panierce z frytkami kosztowały pewnego turysty aż 100 zł.
Może złapię tutaj ostrość. Odstrajam się. Jak widzicie, spada nam wskaźnik sygnału.
Zawsze bio. Drugie życie gwiazd.
Arch dociąga nam z lewej. Sprawdźmy sobie z prawej. Spada nam siła sygnału.
Którego
Arch dociąga. Sygnał maksymalny, jesteśmy w sygnał maksymalny.
niedawno
Włączam arch.
wygrał i został w randze ministra.
Nie odstraja nam się nic, trzyma ładnie. No to mamy tak gdzieś środek skali, może coś na dole. Jak widzicie, nie ma problemu z odbiorem. Arch nam nie odstraja nic.
Gra prawy, lewy, wysokie, basy. Ok. No więc to na tyle. Myślę, że odbiornik przywrócony do przyzwoitego stanu. Dobrze zestrojony. Arch, jak widzicie, ładnie działa. Nie odstrajam mam stacji. Wymienione kondensatory. Moc osiągamy pełną. Zniekształcenia dużo, dużo poniżej specyfikacji. Odbiorniczek jako codzienny, do codziennego słuchania gdzieś tam trzyma umilać czas gdzieś w sypialni, czy w kuchni, czy jak to woli. Bardzo dobrze się nadaje, myślę, do tego. Szybeczka też przepolerowana, wyczyszczone. Zostało założyć obudowę. Jeszcze nóżek brakuje w obudowie, także coś muszę tutaj wymyśleć. Dokręcić jakieś nóżki, składam. Troszkę testów i można odsyłać do właściciela. A Was wszystkich pozdrawiam. Do następnego filmu, do następnego Radmora, myślę. Zaraz kolejny wlatuje na stół. Trzymajcie się w ten upalny dzień. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Cześć.